W takim razie może spróbujmy jakkolwiek normalnie, nie wiem, zrobić jakieś dzień dobry. Cześć.
Dzień dobry.
Albo pioseneczką na przykład. Możemy wspólnie zaśpiewać.
Patrz, Tomek. Ja wiem, co możesz zrobić.
Tak?
Wybierz jebaną rolę.
<laughs> A do...
Szkoda mi trochę tego randoma, tak w sumie.
O Jezu.
Trafił na największych czubów, na jakich mógł, kurwa.
<laughs> Największe czuby? <laughs>
Ale ja się czuję dobrze.
No bo wśród swoich, nie?
Chyba będę w tej grze papierowy.
O Jezu.
He.
Haha.
Nikt nie wie, o co chodzi.
No ja też, o co chodzi?
No bo to jest taki inside joke, którego nikt nie zrozumie.
Tak?
Będę się z niego śmiał.
Chcesz, chce, chcesz poznać inside joke, którego nikt nie zrozumie?
Nie.
Dobra.
<laughs> Nie, ale ja chcę poznać. Ojejku, ale
Okej, to smoke.
A może, a może rób tę dżunglę?
uroczy.
A, zapomniałem.
<laughs> Ja się zapatrzyłam na Kubę też. Zrobiłam.
Jak coś, to ja jestem chujowy tą postacią, tylko ja po prostu gram w fajnego skina, nie?
Tak myślałem.
Fajnego zniszczyłam.
I mogę głaskać pieska.
Ba.
<laughs>
Czy ja coś ci nie powiedziałem, nie wbijaj się.
Kurwa! Nice! A to on wbił.
Masz to więcej pieniędzy.
To on wbił, nie ja.
To mogłeś uciekać. Ja bym wtedy przyszedł i powiedział, a kurwa. I
Ile jest hajsu za First Blooda?
Cztery stówy.
A to to są tylko stówę więcej.
Nie goń Jordla. <laughs> To przynosi pecha.
Serio?
Tak. Ku.
Dobrze, Agata, bij. Aszka ma mało H P. Możesz ją zabić. Tylko jak masz flesza, to po nią byś musiała sfleszować.
Nie mam flesza. Co? Z czego się śmiejecie?
Nie z ciebie.
Sorry, Tomek.
Hmm.
Elo.
Cóż. Pomocy! Ta Dianka zniszczy tego Ryza pewnie. Kuba. Nie bij się, bo... Widzę, że to ty zacząłeś, zostaw go!
Nieprawda.
Ścierko.
Patrz, patrz teraz, patrz. <laughs> Predator! Chodź tu!
No nie.
Bez wyjątku. Gotowi?
No.
Nie.
Rybcie się.
Pofleszowali. O, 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 tutaj coś idzie.
By pasowała piosenka do koziołka Matołka.
Czemu to ma takie obrażenia? Halo?
Kuba, proszę. Weź zrób coś z tym. Nic nie rób z tym lepiej, uciekaj. Proszę uciekaj.
<laughs>
Proszę uciekaj. No.
Ojej, oj.
Agata, jak to się stało?
To było takie...
Nie wiem.
Siema chłopaki. I koniec.
E, sum.
Jak przegrać wygraną grę? Poradnik pogromców uśmiechu. Ogólnie tylko nie wrzucaj naszego narzekania na nią, bo znajdzie się cała masa ludzi, którzy stwierdzą, że po prostu jesteśmy chujowi.
To już tym. Został sku, frajer.
Słyszało cię trochę?
E, no. Tylko nie mam kół na razie.
Ja mam E.
Możesz w niego wbijać. O, przewidział to.
O kurwa mać.
Ogólnie Aga...
Weź go zabij.
Może maksuj
Jak ja nie mam...
A bo on ma drugi.
E na...
Co maksować?
Padniesz.
E, no.
Ja pierdolę.
Czy nie miałem drugiego levela nawet.
To będzie dobra gra. Nie, Kuba, uciekaj. Hmm.
Nie mamy! Serio?
O kurwa mać.
<laughs>
Nie zobaczyłem, że mnie bije ten Lee Sin.
A, już rozumiem, co było nie tak. Trzymałam rękę na...
Pomocy!
Wbiłem level, chodź! A, chuj to.
Boże, nie widziałam wardów.
Mm.
Boże, nie spodziewałem się, że będę miał reda.
A ja się nie spodziewałem, że Darius będzie miał dwa jeden.
Ważne, że padł. Teraz będzie z górki.
Aha, tak. Z górki to ja się będę toczył raczej.
<laughs>
Mm. Cholera, ta kometa, nie zmieniłem run. Spróbujmy coś jeszcze, może się uda.
Uuu, jaki styl!
Yeah, boy.
Może to F F-nijmy po prostu w piętnastej, co wy na to?
Zdejmuję.
Dobra, F F and go next.
No.
Pamiętajcie, że to jest jeszcze random, który musi, któremu zre-, osz-, o-, oszukistowaliśmy go, więc
Jeśli nie F F nie.
Darius tu pomóż.
może on tak bardzo trochę.
O kurwa.
To idźmy mu nafidować linię. Wtedy F F nie.
E.
Oj, sorry.
Spoko.
Ma szósty level, nie?
Grabie, chodź tu kurwa.
Będę tańczyć wokół minionów.
Mam to.
Znaczy okrążać je.
Było warto.
Tak. Nie kusi go, żeby mnie zdejmować, a to ciekawe.
Boże, moje runy nic
Ciekawe czemu.
E, nic nie mówiłem.
nie robią.
Hej, dobrze ci poszło.
Easy!
Napisz mu S. <laughs>
Kurwa! <laughs>
Nie pisz.
<laughs> Zaraz naślę swoje smoczki. Będę jak Daenerys.
O matko.
O nie.
Ej no, ale zobaczcie, mam nawet białe włosy jako postać.
Białe?
Bo orzeł nastrał.
No, ten... Ten, ten Swain ma... A nie, dobra.
Jak to jest kurwa biały, to ja jestem papież.
Ta chroma. Nie, no bo to przez tą chromę.
Mm. Ja myślałem, żeby na Gina sfokusujecie, bo był dalej.
O. O, tutaj jest, patrzcie, jak mi wyrósł smok. Nawet leci prawie za mną.
Kuba, nie tak!
A, już nie.
Spierdalaj, odskoczył. Plan był lepszy.
No to mogłeś za niego biec jeszcze.
Jak kurwa, jak on przeskoczył mi stąd tu?
Nie, nie, nie pytajcie, proszę.
Jak on był tu, to mogłeś pójść tu. Tak o, tu.
Ale on stąd skoczył tu, a ja byłem kurwa tu.
Wiesz,
<laughs>
nie pyskuj, byś poszedł tak. Kurwa, nie mogę pingować więcej.
Ja też. Nie czekajcie do dwudziestej.
Co?
Zawsze ty możesz poczekać do dwudziestej.
Ale ja już dałem. Zapomniałem się. Kurwa. Nie mamy szans.
Dobra, dawaj, Aga.
Ja mogę pójść A D C. Tylko Agata by musiała na topa pójść albo na mida.
Ja na midzie albo na topie będę jeszcze gorzej.
Mam plan.
Chuj, chuj.
<laughs>
To gdzie iść? Hmm.
Sfiluj.
No dobra, jak wszyscy to wszyscy.
Ha!
No nie, znalazło nam supporta!
Mówiłem, że będę A D C.
Naprawdę!
O nie!
Ja nie chcę na midzie! Zamień się ze mną, Kuba, proszę.
Dobra.
Ja chcę Diankę. Piraci!
Nie.
Dobra. Piraci team.
Włączony czat.
Nie, bo ogólnie to e, Niko napisała Who is Jungle. Or napisał mi. Lisin napisał helikopter ksa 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 ksa. I Orna to fuck off Russian shit.
Kurwa, to nawet nie skliruję tego jednej dżungli całej. Kurwa, jeszcze mi zajebała blue.
Mogę ten.
Co?
No.
O nie.
No to nie widziałeś, jak ci warda postawili?
E, nie, bo się zagadałem o tym, co pisali na tym, <laughs> na czacie.
A.
Nie wiem, kupię sobie wardy, kurwa. Chociaż mogę <laughs> wam wardy postawić. Też tyle pożytku ze mnie będziecie mieli.
Agata!
Gata.
Agata! Mapa! Spójrz na mapę! <laughs>
Gata się wyłączyła chyba.
No. Zbywać.
Ja sobie będę bił tego blue. W międzyczasie będę patrzył na was. O, mogę spelę rzucić. O kurwa, zrobię. Zajebiście, kurwa, powoli do przodu.
Cześć.
Nie wiem, jak my to kurwa robimy, nie rozumiem.
Ja. I Tomek. <laughs>
Kurwa. O chuj, dostałem za ten.
Tak, dostałeś za to.
Ja wyjebano.
Pociął go kartami.
<laughs> Leona Better Jungle wins. <laughs> Kurwa, nie wiem, nie wiem, jak to się stało. Nie rozumiem. To jest ten ten ten.
Współczuję im. Jakbym przegrała taką grę na ich miejscu.
No my w sumie przegraliśmy taką grę, to pierwsza ta gierka dzisiaj.
No dobra.